Witam wszystkich w czterdziestej ósmej części Let's Play Risen dwa Mroczne Wody. Yy, przypominam, że ostatnio zakończyliśmy na nieudanych zawodach strzeleckich. Ja je sobie między odcinkami oczywiście przeszedłem. I może teraz dwie takie porady, żeby się z nimi <clears throat> nie męczyć.
Spędza sporo czasu z córką stalową.
Yy, po pierwsze, zmieńcie sobie poziom trudności na łatwy, to bardzo spowolni rzucane przedmioty. Yy, po drugie... <clears throat> Sorki. Po drugie, jeśli nie wystrzelicie, no to to nie jest zaliczane jako nieudane, tylko po prostu czekacie na następny rzut.
Spędza sporo czasu z córką stalowobrodego.
I tak można w każdym rzucie przepuścić trzy razy.
Spędza sporo czasu z córką stalowobrodego.
Potem niestety się gościu wkurza i szlag wszystko trafia, ale trzy razy możemy z tego co trzy razy chyba przepuścić.
<laughs> Myślisz, że był z nią już w bocianim gnieździe?
Chyba nie, dwa razy, a za trzecim razem się wkurza, coś takiego. Więc leci, przepuszczam, dobra, kolejny raz, przepuszczam, dobra. I za trzecim już musimy strzelić.
Patty, trzeba być cholernie odważnym pir...
I chyba za... ja to przeszedłem za drugim albo trzecim razem. Miałem chyba dziewięć na dziesięć strzałów, więc nieźle.
Pogadajmy o pistolecie Wilsona.
Jasne. Śmiesz wątpić w moje dobre imię?
No i te dwie porady na to.
To nie byle jaka broń.
Mhm.
Oczywiście będzie.
Dobra, powiedzmy, że chcę kupić.
Bon, zaczekaj tu, przyniosę ją z magazynu.
Dzięki. Dzięki, stary. Oczywiście ta broń była w magazynie, ale magazyn jest zamknięty, tylko okno małe.
Bien, proszę. Miło się z panem robi interesy, mon kapitan.
Więc trzeba by kupić wytresowaną małpę, żeby się tam w ogóle dostać do tego.
Patty!
O... Hmm, szybciej się przeładowuje i o pięć więcej obrażeń, ale... Dobra, powiedzmy, że weźmiemy.
<laughs> Tak, ta Patty jest dzika!
Okej, oj. Co, co, co? Co tam piraci sobie gadali? Dobra, ale...
Czekaj! On chyba nas słyszy.
Wy o mnie mówicie? Naprawdę? Dobra.
Kurde, chyba masz rację.
E, co, został nam chyba tylko ten jeden budynek, jeden najważniejszy, tak mi się wydaje. Do zrobienia.
Dziwnie.
Zobaczymy, co się tam dzieje w ogóle. Kogo my tutaj mamy? Oj, oj, oj. E, Grace, a.
Ty tam, czego chcesz?
Spokojnie, stary.
Wejść?
Nie ma mowy. Rozkaz to rozkaz.
Jestem kapitanem statku piratów i żądam wpuszczenia mnie do środka.
No właśnie.
Admirał Alvarez i kapitan Slane są na spotkaniu.
A wali mnie to, ja chcę wejść.
A ja powinienem być tam z nimi.
Powinieneś?
Tak jest. E, Grace, tutaj o ciebie są chyba jakieś kłótnie, co?
Witamy na Antigui, kapitanie.
Skarbie?
Mam nadzieję, że podróż była bezpieczna.
No, dzięki, dzięki. O, no. Hmm.
Dobrego dnia, piękna damo.
Tak jest.
O, <laughs> prawdziwy dżentelmen.
No nie ma za co, skarbie.
Jaka miła niespodzianka. Nazywam się Grace. Pewnie słyszałeś o moim ojcu, handlarzu Bongardzie z Wybrzeża Cierni.
Być nie wiem, może?
Pirat! <laughs> Wspaniale! Od dawna tu żadnego nie było.
No spoko.
Teraz mamy zaszczyt powitać was obu.
A. Hmm.
Lubisz być w otoczeniu piratów.
Co, skarbie?
Co to ma znaczyć? Jeśli masz na myśli wytwornych dżentelmenów, to tak.
Nic. No jak najbardziej.
Hej, powiedziałem coś złego?
Jeśli tylko na takie przeprosiny mogę liczyć od pirata, trudno.
Spokojnie. O, złodziejstwo.
Na...
Jak...
To wyjaśnię.
Gdzie?
O,
Uuu, ile ty masz złota, skarbie. A.
A gdzie ten drugi pirat?
No właśnie.
jest u admirała.
Aha.
Lepiej im nie przeszkadzać, chyba się kłócą. Może zamiast tego wolałbyś pogadać ze mną?
No właśnie to robię, skarbie. Co?
To chyba dość przyjemna okolica.
Masz coś ciekawego mi do powiedzenia?
Jeśli chcesz przez to powiedzieć, że jest tu parszywie, to się z tobą zgadzam.
Heh, chyba nie bardzo, co?
Gdyby tak zabrał mnie stąd jakiś bogaty i przystojny kapitan.
No wiesz, jeszcze bogaty nie jestem. Hmm.
Założę się, że takiej pięknej damie jak ty nie jest tu łatwo.
Chcesz powiedzieć, że muszę ignorować niestosowne zaloty bandy obwiesiów?
W jej przypadku zaloty są niestosowne tylko wtedy, gdy klient nie płaci z góry.
Uuu. Heh, coś takiego.
Całe szczęście, że admirał ręczy za moje bezpieczeństwo.
Admirał powiadasz, tak? Okej. Hmm.
A więc admirał jest twoim opiekunem?
To nie tak. Po prostu się przyjaźnimy.
Aha, jasne. <laughs> Tak się to teraz nazywa, tak?
Mogę odejść, gdy tylko będę chciała.
A wolno ci przyjaźnić się z innymi mężczyznami?
No właśnie.
A cóż to ma znaczyć?
Chciałem tylko powiedzieć, że zaiste jest z niego dobry i hojny człowiek.
No wiesz dobrze.
Słuchaj no, kochasiu, weź ty kurwa nie przeginaj, bo admirał powiesi cię za jaja.
Aha. Uuu. Hmm. A jaki on jest, skarbie, co?
Admirał, jaki on jest?
Zaskakująco cywilizowany jak na byłego pirata.
Tak? Naprawdę?
Człowiek honoru. To rzadkość.
No ciekawe ile w tym prawdy.
Założył to miejsce i obwołał się jego protektorem.
Okej.
Pamiętaj, że dla niego najważniejszy jest kodeks.
Dobra. A jak znasz dobrze kapitana Slane'a?
Jak dobrze znasz kapitana Slane'a?
A, kapitan Slane. Taki elegancki dżentelmen.
Uuu, też masz dobre zdanie na jego temat.
Wie, jak traktować damę z należnym szacunkiem.
Aha.
Może obrać kurs na mój port, kiedy tylko zechce.
Uuu, proszę, proszę. Czekajcie, zasejwujemy sobie.
Ha. Ciekawe, czy się wkurzy.
Skończmy tę grę, kochanie.
Pewnie się wkurzy.
Oboje wiemy, że żadna z ciebie dama.
Ha.
Jedyny Bongard z Wybrzeża Cierni, o jakim słyszałem, to jednooki Alfons, którego ktoś zadźgał za oszukiwanie w kości.
Ha, proszę, proszę.
Cwany z ciebie łajdak. Ale pirat? Mam przeczucie, że nie jestem tu jedyną osobą, która stara się być kimś innym niż jest.
No, co ty gadasz, skarbie?
Jak interesy?
Fatalnie. Ciężko teraz zarobić.
Tak? Czemu?
Poza kapitanem Slane'em jesteś jedynym względnie przyzwoitym człowiekiem, który się tu pojawił.
Uuu, dziękuję.
Bez urazy, mój drogi, ale raczej nie jesteś marzeniem każdej kobiety.
Ej, no nie przesadzaj, co?
Niemniej, jeśli szukasz towarzystwa...
Hmm. Ej, jak nie?
Może nie teraz, ale...
Ale może nigdy. Jest zaręczony.
Uuu.
Ja? Znaczy... Tak.
Zawsze tak jest, prawda?
Uuu, proszę, proszę.
Ci lepsi już są zajęci. Chyba.
Na pewno wkrótce kogoś znajdziesz.
No proszę, proszę.
Tutaj? <laughs> Byłoby wielkim osiągnięciem znaleźć kogoś, kto potrafi się podetrzeć bez instrukcji.
Jestem zaręczony? Okej. No właśnie.
Nie przepadasz za miejscowymi mężczyznami, co?
Czemu?
Za tą hołotą? Większość z nich to biedacy.
Ej, nie przesadzaj, chyba nie wszyscy.
Strażnik Bill, ten frajer, ciągle się za mną ugania. Ale czy ma jakieś pieniądze? Oczywiście, że nie.
Aha.
A, jest też Wilson, kowal, kolejny adorator. Byłabym nawet zainteresowana, gdyby nie tonął w długach.
Aha.
Widzę.
No właśnie.
Posłuchaj, co do Kowala Wilsona.
Tego skąpego dziada? A co ty masz z nim wspólnego?
Ym, niewiele, niewiele.
Przysłał cię tu.
Nie no, co ty?
Typowe. Masz błagać w jego imieniu?
Nie, nie, nie.
Żałosne.
Skarbie, wyluzuj.
Jesteś piratem czy chłopcem na posyłki?
Ej, no daj mi coś powiedzieć, nie tak jak myślisz. Hmm. Ej, co ja mam teraz tutaj wybrać? Hmm.
Ale nie zaszkodzi spytać.
Pokażę ci zaraz, co ci na pewno zaszkodzi. Tylko spróbuj. Jestem damą. Co prawda upadłą, która w trudnych czasach potrzebuje sobie dorobić, ale ty na pewno nie jesteś dżentelmenem.
Ej, wyluzuj. No skarbie, co ty tak chcesz tutaj? Hmm.
Możemy pomóc sobie nawzajem.
No.
Istnieje pewne określenie na mężczyzn, którzy wykorzystują kobiety tak, jak ty chcesz wykorzystać mnie.
Ej, już nie udawaj takiej świętoszki.
Gdybyś z nim porozmawiała i wyjaśniła mu co i jak.
Mogę, ale to cię będzie kosztować.
Ta? Ile?
Tysiąc sztuk złota, a zgodzę się przymknąć oko na ten afront wobec damy.
Ile? No chyba cię pojebało.
Tysiąc? Za to?
Tak? Chcesz dodać jeszcze jakąś bezczelną uwagę?
No pewnie, pierdol się.
Ja? Nigdy.
Hmm. O, a to jest ciekawe.
Czy możemy sobie jakoś nawzajem pomóc? Zawsze boli mnie widok damy w tarapatach.
No właśnie, skarbie.
Mów dalej, słucham.
A, już grzeczniej, co?
Chodzi o naszego wspólnego znajomego, Wilsona.
Wilsona.
To mi się podoba. Pięćset sztuk złota i umowa stoi.
No, i tutaj już mogę powiedzieć, że się zgadzam.
W porządku. Oto twoje złoto.
Lepiej idź do Wilsona i powiedz mu, że zaraz tam będę.
Okej.
Tylko nie mów o tym nikomu. Muszę dbać o swoją reputację.
Dobrze.
Słowo dżentelmena.
<laughs> Dżentelmena! Nieraz się
Ej, no nie przesadzaj, skarbie, co? E, dobra, pytanie, czy ja mogę tu wejść?
Dość tego, Slane!
Uuu.
Mieliśmy umowę! Ja swego słowa dotrzymałem. Kolej na ciebie!
Jaka poważna rozmowa.
Wkrótce dostaniesz swoją część. Na razie mogę dać ci tylko łup z ostatniej akcji.
Umowa to umowa, Slane. Tym razem się nie wykręcisz.
No, no, no.
Jeśli coś wart jest dla ciebie twój honor, raz na zawsze ureguluj swój dług.
Honor. Bez przerwy o nim gadasz. To się robi nudne.
Proszę, proszę.
Nie mam przy sobie noża ofiarnego i krzykiem nic tu nie wskórasz.
Myślisz, że nie wiem, kiedy kłamiesz? Może moi ludzie przeszukają twój statek?
Tak?
Jak długo zajmie im znalezienie tego, co ukrywasz na pokładzie?
Ostrożnie, staruszku. Nie zaczynaj walki, której i tak nie wygrasz.
Grozisz mi w mieście, które sam zbudowałem? Ja tu wszystko kontroluję, jak sam widzisz. Przemyśl to, gdy twój statek będzie obrastać pleśnią i wszystko, co pozostało na pokładzie, zacznie cuchnąć i zjełczeje.
Stary głupiec. Nie widzisz, że kończy się czas?
Embargo na handel będzie obowiązywać, dopóki nie oddasz noża ofiarnego.
Mm.
To moje ostatnie słowo!
Takie buty. No proszę, proszę. Tak więc wygląda Slane, a tak Alvarez. No, Slane'a sobie chyba trochę inaczej wyobrażałem. Ale spoko. Macie tutaj coś ciekawego, panowie? Na przykład, żebym sobie coś stąd zajumał. Chyba sobie to pożyczę, co? Nie pogniewają się chyba.
Ej, ej, ej. Dobra. Co my tutaj mamy? Piracki wisiorek, mapa z drogą do skarbu. Zajebiście. Zajebiście. E, złoto. Weź to całe złoto, całe złoto. Wino. E, srebrny kielich. Co tu mamy? Stary dziennik.
Straż miejska skazała mnie na śmierć przez powieszenie.
Aha.
Stałem już na szubienicy z liną wokół szyi, czekając aż opadnę w dół. Gdy nagle pojawił się mój stary druh Greg i przestrzelił sznur w ostatniej chwili. Wciąż trzymam linę w magazynie na pamiątkę swojej ucieczki.
Okej.
Miał facet szczęście.
Okay. Linę w magazynie. Ciekawe. Nie powiem. Samorodek jak najbardziej. E, woda, wino i wino. Dobra, i chyba wszystko. A, jeszcze, jeszcze jabłko. Jabłko i banan, jak najbardziej. A, coś jeszcze? Nie, skrzynia pusto. Heh, już wszystko. Idź stąd, idź stąd, stary. Oj, nie mówcie mi, że przez pomyłkę napiłem się rumu, czy tam grogu, fuck. Niedobrze. Dobra. E, panie kapitanie Slane.
No proszę, przecież to sam kapitan.
Tak jest.
Wyglądamy trochę słabowicie, co?
A, spodziewałeś się mnie?
Spodziewałeś się mnie?
Widziałem twój okręt. Niezła krypa, trzeba przyznać.
No, dzięki, stary.
Czy to możliwe, że Stalowobrody pozwolił ci dołączyć do swej załogi?
Tak jest.
A jednak, co więcej, uczynił mnie dowódcą swego statku.
Mhm.
Tuż przed śmiercią.
Niemożliwe!
Możliwe. Hmm.
To się stało tam.
Skoro widziałeś na własne oczy, nie mogę tego podważyć.
No.
Jeśli Mara okazała się zbyt silna nawet dla Stalowobrodego, jest gorzej niż myślałem.
Damy radę, stary.
Nikt nie jest niepokonany.
Ta suka Mara będzie wykańczać nas jednego po drugim. Będzie czekała, a potem uderzy, gdy będzie gotowa.
Hmm.
Ciężko cię znaleźć.
Czyli mnie szukałeś?
No, troszkę tak. Mhm.
Tak, musimy współpracować.
Szczęście, że mnie tu znalazłeś. Chwila zwłoki i byłbym teraz na pełnym morzu.
Mm.
Alvarez nie pozwoli ci odpłynąć.
Podsłuchiwałeś? Nieładnie, chłopie.
Ej, no tam troszkę usłyszałem.
Ciężko było nie usłyszeć.
Dobra.
Chcę porozmawiać o artefakcie, o nożu ofiarnym.
No.
O moim artefakcie chciałeś powiedzieć?
Oj tam, oj tam.
Dobrze, porozmawiajmy, ale nie tutaj.
A gdzie?
Lepiej na pokładzie mojego statku.
Spoko.
Idź za mną.
Teraz?
Teraz mam iść za tobą? Dobra, niech będzie i tak.
Idź za mną.
Chodźmy teraz za nim.
Ściany mają uszy, jeśli wiesz, o co chodzi.
No wiem, wiem.
Chcesz powiedzieć, że Alvarez ma szpiegów?
Nie tak głośno. Chodź.
Okej, kumam, kumam. E, dobra, no chodźmy na twój statek. To w sumie jest niedaleko. Więc sobie poradzimy. No i zobaczymy, co masz ciekawego do powiedzenia.
Co to za sprawa z Alvarezem?
Prawdę mówiąc, admirał macie już dość.
Mnie?
Mieliśmy umowę, od której odstąpiłem, łamiąc tym samym zasady kodeksu.
Aha.
Alvarez myśli teraz, że ma prawo odebrać mi nóż ofiarny.
Okej.
Czemu chce mieć ten nóż?
Raczej czemu miałby go nie chcieć? Nóż ma moc, a on jej chce.
Aha, no tak.
Gdzie on jest?
W bezpiecznym miejscu.
Ha, super.
Jak bezpiecznym?
Bardzo. Wierz mi. Chodź, możemy porozmawiać na nabrzeżu.
Dobra, no idę za tobą, stary. Idź cały czas, nie zatrzymuj się już, bo mnie wkurzasz tymi przystankami na kawkę. Znowu?
Gdzie jest nóż ofiarny?
Super.
Schowany na wyspie, niedaleko stąd.
Aha.
Jak widzisz, nie mogłem dać go Alvarezowi, nawet gdybym chciał.
Okej.
Musimy zniszczyć Marę.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, brachu. Nie zapomnij, co się stało ze starym Stalowobrodym.
No niby tak. No, pamiętam, pamiętam.
Bez noża nie mamy żadnych szans.
Hmm.
Nie poddam się, dopóki ona nie zginie.
Możesz sobie pogadać, brachu, ale co właściwie udało ci się zrobić?
Oj, zdziwiłbyś się.
Zabiłem Wronę i wziąłem jego artefakt.
No.
Naprawdę? Wybacz, brachu.
No i co ty na to?
Chyba cię nie doceniłem. To wszystko zmienia.
Aha.
Dlaczego nic wcześniej nie mówiłeś?
Aha, wiesz. Nie pytałeś.
Nie pytałeś.
Moje gratulacje.
Mara boi się artefaktów. Kiedy je zdobędziemy, nasze szanse wzrosną.
No.
Muszę przyznać, że to kuszące. Jesteś szalony, ale podobasz mi się.
No, dzięki, stary.
Wchodzę w to, brachu.
Okej.
My chyba też w tym siedzimy.
Jest problem, który musimy załatwić w pierwszej kolejności.
No jaki?
Alvarez.
No tak.
Zgadza się. Bez zapasów mój statek nie wypłynie z portu.
No mój zresztą też. Hmm. Hmm, ciekawe.
Na czym polegała twoja umowa z Alvarezem?
Nie ma o czym gadać.
No jednak jest.
Alvarez wyekwipował mój statek. W zamian chciał dostać nóż. Wie, że go ukryłem, ale nie wie, gdzie dokładnie.
Aha.
Nie mogę pływać, póki mu go nie oddam.
No to bardzo ciekawe.
Czy możemy porozmawiać o tym z Alvarezem?
Mówiłem mu, że nie mam noża. Myślisz, że mnie wysłuchał? Oczywiście, że nie. Jest uparty jak osioł.
Dobra.
Zapomnijmy o nim. Musimy dogadać się z miejskimi kupcami. Namów ich, by złamali embargo i sprzedali nam zapasy.
No już nad tym pracuję, stary.
Myślisz, że dasz radę ich przekonać?
Pracuję nad tym.
Czemu sam się tym nie zajmiesz?
Każdy handlarz w mieście wie, że złamałem kodeks. Nie sprzedadzą mi nawet zardzewiałego gwoździa.
Aha.
Co innego, jeśli zdobędziesz zaopatrzenie, zabiorę cię na wyspę, na której ukry...
Okej.
Umowa stoi?
Hmm.
Czego właściwie chcesz?
No właśnie, tak dokładniej.
Nowej armaty i kilku beczek prochu. Nie tak dawno straciliśmy działo na bakburcie.
A. Hmm.
Czego jeszcze chcesz?
Bez wody pitnej i świeżych ryb nie zapłyniemy zbyt daleko.
O Jezu, oczywiście jeszcze prowiant, tak? No to super.
Ach tak, przydałby się nowy sternik.
Serio? Jeszcze sternik? Okej, no to zajebiście.
Co przytrafiło się sternikowi?
Jonesowi? Działał mi na nerwy swoją niesubordynacją, więc go wyrzuciłem.
Aha. No tak.
Niestety, muszę teraz znaleźć nowego.
Hmm.
To wszystko?
Wszystko, bez czego nie możemy wypłynąć.
Dobra.
Dobra, zajmę się tym.
Dobra.
Mam wszystko, czego potrzebujesz.
Wspaniale! Będę czekał na statku. Przyjdź do mnie, kiedy będziesz miał wszystko.
Okej. No, tak, tak, tak. Yy, jeszcze jedno?
Jeszcze...
Mów.
No właśnie.
Czy zapasy mają być ładowane prosto na pokład twojego statku?
Wystarczy na nabrzeże. Moja załoga się tym zajmie.
Dobra.
Aha. Dobra. Dobra, to by było na tyle. E, może chodźmy teraz do Wilsona. Zobaczymy, co się tam dzieje. U naszego kochanego Wilsona.
Dziwnie wygląda.
Jeszcze może zdążymy w tym odcinku. Najwyżej będzie troszkę nieco dłuższy. No, Wilson, siemano, brachu.
A teraz odpieprz.
Wyluzuj.
Nie pozbędziesz się mnie tak prosto.
No.
Nie wyjdę stąd, dopóki mi nie sprzedasz tych armat.
Nie masz niczego, czego bym chciał.
Oj, zdziwiłbyś się.
Nie przyłaź tu więcej, chyba że znajdziesz coś, co ma jakąś wartość.
Oj, mama. Okej. No.
Słyszałem, że masz słabość do Grace.
No i co ty na to?
Co? Kto tak powiedział?
Ha, tajemnica.
To prawda?
Skoro pytasz, dama, o której mówisz, nie jest mi obojętna.
No widzisz.
I pewnie chciałbyś ją przelecieć.
<laughs> Co? No właśnie.
Rozmawiałem o tobie z Grace.
Mhm.
Tak? I, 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 i co mówiła?
Chcę się z tobą spotkać.
Naprawdę? Ale, ale to, to cudownie.
No nie ma za co, stary.
Jak ci się to udało? Nie chcę wiedzieć.
Okej.
Lepiej pójdę założyć moje najlepsze spodnie.
Tak, tak.
I przeczyszczę moją starą lufę.
Dobra, oszczędź mi tego.
Może mam jeszcze te tabletki z rogu nosorożca.
Super, stary, no super. Eee.
Jeśli zapomniałeś, mieliśmy umowę.
No.
Dobra, dobra. Czego chcesz?
Czego chcę, tak? Eee, potrzebuję armat, stary. Potrzebuję armat.
Potrzebuję armat.
Tak.
W takim razie wyślę je na nabrzeże.
Okej.
Będziesz mógł wybrać te, o które ci chodzi.
Dobra.
Jeśli piśniesz choć słówko admirałowi.
Nie ma problemu, stary.
Milczę jak grób.
Oby tak było.
Hmm, to będzie nasza mała tajemnica.
Dobrze.
Okej, armaty mamy już z głowy, dobra. Jeszcze nam pewnie tam sporo rzeczy zostało. E, rumu. No nie plaży, nie. Grób Gibsona. A to ciekawe, gdzie to jest? Mamy dwie mapy skarbów. W sumie przydałoby którąś e, oddać. Mm, temu przydupasowi obok portu on chciał jeden skarb, więc zastanowimy się. Ale tym zajmiemy się może w następnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. E, Mam nadzieję, że się podobało, więc wiecie, komentujcie, subskrybujcie i zostawcie jakiś znak po sobie. To cześć.